Witajcie kochani, dzisiaj na serwisie mamy BMW E60, w którym chciałbym Wam pokazać rzeczy, które mają wpływ na wibracje w samochodzie. Tu akurat w tym przypadku skumulowało się kilka elementów, dlatego ten egzemplarz jest w szczególności ciekawy. Także zapraszam serdecznie. Mamy tutaj tak, koło pasowe, poduszki silnika, mechatronika to jest z innego auta, to jest akurat z 550. Niestety nie Łazapa, <laughs> ale takiej samej. Zobaczcie, tu mam nową poduszkę silnika. Jedną już wymieniłem, druga dzisiaj będzie wymieniona. Ona tutaj, o, tak to wygląda, tutaj tak wystaje ten element gumowy z tej obudowy. A tutaj mamy starą poduszkę silnika. Jest tak schowany element. Ona już jest tutaj uklepana, ugnieciona i zobaczcie sobie, tutaj ta guma, łapa silnika centralnie opierała się już na tym gumowym elemencie, no i na obudowie poduszki. Ten gumowy element ma za zadanie wytłumić jakby drgania w momencie, kiedy ta poduszka już całkiem siądzie, żeby łapa silnika nie opierała się centralnie tutaj na tej aluminiowej, metalowej obudowie poduszki. Dlatego, że gdyby doszło do takiego bezpośredniego kontaktu łapy silnika tutaj z poduszką, mogłoby dojść do na przykład pęknięcia łapy silnika. No i oczywiście te drgania, wibracje i dźwięk byłby znacznie większy niż w momencie, kiedy tutaj łapa silnika oprze się na tej gumie. Tak to tutaj jeszcze raz Wam pokażę. Tak to tutaj wygląda na tej poduszce. No i zobaczcie sobie, jak to wygląda tutaj w samochodzie. O, tu już mam nową poduszkę, w której ta guma sobie tutaj luźno, że tak powiem, lata. A z drugiej strony jest jeszcze stara poduszka, niewymieniona. O matko kochana, jak Wam tu pokazać? O, i zobaczcie, ta guma tutaj, ona teraz mogę ją jeszcze jakoś ruszyć, ale w momencie, kiedy silnik pracuje, kiedy dodajemy gazu, silnik się przekręca, przechyla, no i uderza o tą gumą, uderza o obudowę poduszki. Kolejną tutaj ważną rzeczą jest koło pasowe. Zobaczcie, jak ono tutaj jest już spękane.
Zużyte. To koło pasowe, ono już jest dosyć mocno tutaj, ono już dawno powinno być wymienione. To też ma właśnie wpływ na drgania, na wibracje samochodu, silnika. No niestety tutaj, znaczy niestety, no tutaj akurat dobrze, że jeszcze to koło nie zerwało się całkowicie, bo w momencie, kiedy ono doszłoby do zerwania, rozerwania tego koła, ten element tutaj, gdzie są paski napędowe od osprzętu, on po prostu odpada, paski spadają, no i tracimy napęd pompy wspomagania, tracimy napęd alternatora, pompy sprężarki klimatyzacji, no i co najważniejsze, tracimy napęd pompy wody. Także tutaj bardzo ważna kwestia, jeżeli w drodze gdzieś takie koło pasowe Wam się rozerwie, spadnie, stracicie te wszystkie napędy, no to po prostu gasicie silnik i wzywacie lawetę, dlatego że po prostu chyba że nie zależy Wam na silniku i chcecie go ugotować. W tym samochodzie tutaj oczywiście najczęściej jest tak, że jak auto przyjeżdża na serwis, weryfikujemy wszystkie elementy, które tam mogą się zużywać. No i oczywiście doszedł łącznik elastyczny wału, który tutaj jak widać jest jeszcze oryginalny, ma znaczek BMW, ale ta guma już jest tak słaba, już jest tak sparciała, ma tyle mikropęknięć, że to też będzie powodować jakieś tam drgania, jakieś wibracje. Kolejnym elementem, który ma wpływ na wibracje, na drgania i pracę silnika, jest sprzęgło. Tutaj w komplecie razem z kołem dwumasowym. Docisk, tarcze sprzęgła, tu oczywiście śruby, łapa, łożysko. No i koło dwumasowe. Tak to sobie tutaj wygląda. Później, jak oczywiście będę miał chwilę czasu, jak już zdejmę skrzynię, postaram się Wam pokazać, jak wygląda to sprzęgło z tym kołem dwumasowym, w jakim jest stanie. Natomiast chciałbym tutaj powiedzieć o pewnej rzeczy, dlaczego tyle tutaj spraw się skumulowało, tak jak poduszki silnika, koło pasowe, sprzęgło, łącznik wału i dlaczego należy to wszystko razem wymienić, żeby tutaj jakby zażegnać problem z wibracjami, z drganiami w samochodzie. Bo tu myślę, że w tym momencie dochodzi do takich wibracji na aucie, że ten obraz we wstecznym lusterku on się po prostu rozmywa, jest niewyraźny.
Takie rzeczy biorą się z różnych powodów. Jednym z takich powodów jest to na przykład, że właściciel auta dowiaduje się o tylu sprawach do zrobienia i decyduje się na sprzedaż auta, dlatego że nie chce inwestować w samochód, wydawać pieniędzy więcej. Później nowy nabywca tego auta, nowy właściciel chce o nie zadbać i świadomie albo nieświadomie kupuje taki samochód i po prostu robi wszystko za jednym rzutem. Dlatego tutaj mogło dojść do takiej sytuacji, że to wszystko się skumulowało. Inną sprawą jest to, że bardzo często teraz jest dużo warsztatów, które się specjalizują w różnych markach. Tak jak my specjalizujemy się w BMW, tak są warsztaty, serwisy, które się specjalizują w grupie Waga, w Oplu, nie wiem, jakimś jeszcze innym aucie, Mercedesie czy jakichś innych autach. I z tych powodów bardzo często dużo mechaników jest po prostu, którzy nie lubią naprawiać BM-ek. Ja osobiście nie mam problemu, naprawiam jakieś inne marki, aczkolwiek bardzo niechętnie, dlatego że człowiek z natury nie lubi zmian, jak się czegoś nauczy, do czegoś się przyzwyczai, to się tego trzyma. I tutaj często auta są nawet i czasem celowo źle weryfikowane, jest udawana niewiedza, ja nie wiem, co się dzieje, nie wiem, o co chodzi i tyle, proszę jechać do kogoś innego. Także to jest jedna rzecz. Inną sprawą jest to, że model E60 to już nie jest najświeższy model, te samochody już mają swoje lata, mają swoje przebiegi i bardzo często miały wielu właścicieli, którzy w różny sposób dbali o te samochody. Te auta bardzo często jeździły po różnych serwisach, w których też bardzo różnie było dbane o te auta. Dlatego tutaj uważam, że takie rzeczy, tutaj ta kumulacja nie jest niczym nadzwyczajnym i to nie tylko jeżeli chodzi o BM-ki, ale też i o inne marki. Także właśnie wyjąłem drugą poduszkę. Zobaczcie sobie, jak tutaj sytuacja wygląda. Dokładnie tak samo. Łapa już się centralnie opierała na tej gumie, guma na obudowie poduszki, także tutaj i zobaczcie, jak jest już nisko. Oczywiście tutaj w tej chwili nie opiera się silnik na poduszce, dlatego ten element gumowy jeszcze wystaje z obudowy, ale w momencie, kiedy posadzimy na nim silnik, ten element niemal całkowicie chowa się w obudowę. Także tutaj najwyższa pora była na wymianę poduszek. Skrzynię już mam zdjętą. Tak wygląda tutaj sprzęgło. Regulatory, tak jak widać, pojechane do samego końca.
Taki tutaj luz to ręcznie to niewiele nam daje, niewiele pokazuje, ale to koło dwumasowe było słychać już i przy odpalaniu, i przy gaszeniu silnika. Także to wszystko ma wpływ na wibracje, na drgania, na efekty dźwiękowe z pracy silnika. Zestaw sprzęgła razem z kołem dwumasowym, łącznik elastyczny wału, koło pasowe, czy chociażby poduszki to nieliczne z elementów, które mają wpływ na wibracje, na drgania w samochodzie. Każdy z tych elementów ma znaczenie w innym zakresie pracy silnika. Jeden będzie powodował, że będą wibracje przenoszone na samochód w czasie postoju na wolnych obrotach. Inne z tych elementów będą powodowały, że wibracje będą się przenosiły na cały samochód podczas jazdy, a jeszcze inne będą powodowały, że wibracje będą podczas ruszania samochodem, czy odpalania, czy gaszenia silnika. Te części, które tutaj widzicie na tym stole, to jest zaledwie kilka elementów, które i tak już generują spore koszta serwisu takiego auta. I chociażby dla tych kilku elementów warto na przykład udać się do serwisu na przedzakupowe sprawdzenie samochodu, dlatego żeby po prostu uniknąć niepotrzebnych kosztów i ewentualnie bardziej świadomie kupować auto. Prawem serii mieliśmy tutaj kolejne BMW E60 w wersji przedliftowej z silnikiem 2.0D 163 konie. Także mam wrażenie, że jeszcze tutaj troszkę Wam opowiem kiedyś o tej wersji silnikowej w tym nadwoziu. A tymczasem chciałbym się z Wami pożegnać. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji, o lajkach, o komentarzach. Także miłego dnia, do zobaczenia.